Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Rykuch. Dzisiaj sobie zrobimy bardziej taki bezpieczniejszy content, bo zbieranie skóreczki. Ogólnie co o tym chodzi? No bo żeby craftować skórę, no to nie potrzeba nam tylko szóstkowej skóry, potrzebujemy też trójkową, czwórkową, piątkową, żeby ogólnie dojść na przykład do takiej szóstkowej. Ja na przykład tutaj, o tutaj będzie ciekawie, bo na przykład mam builda za około, nie wiem, tam coś koło 3 milionów chyba, no tak, plus, minus. 3 milionów, no nie, 5 milionów ekwipunek i tutaj jeszcze w tym mam 2,5. Dobra, no to takie 8 milionów mamy ekwipunek i chodzi o to, że będziemy zbierać sobie całkowicie każdą skórę, no bo nazbierałem sobie dużo szóstkowej skóry, no czyli jakby na crafting mam, ale na przykład w wolnym czasie lubię sobie pojeździć po prostu po zwykłych żółtych strefach i pozbierać sobie. No i zobaczcie sobie tu, kupuję ósemkowy set zbieraka, no nie wiem, żeby był jak najlepszy, no bo w sumie to tam jaki będę miał, to będę miał. Do tego kupujemy sobie jakąś dobrą broń, no żeby to wszystko szybko, fajnie zabijać. Ja mam na przykład też awaloński nóż ósemkowy, no żeby jak najszybciej, wiecie, cak, cak, cak i mamy. No i oczywiście sierpa zaczynam sobie expić, więc też sobie kupiłem piątkowego awalońskiego. Chodzi o to, żeby jak najwięcej trzepać tej skóry. No albo tego drugiego surowca, którego zbieramy, nie? Mogę sobie na przykład też kilo wziąć, też tutaj gdzieś, no jakby się trafiają te rudy, więc ogólnie, no w godzinkę idzie fajnie zarobić. No i mam oczywiście woła ósemkowego, żeby jak najwięcej tej rudy tutaj uzbierać. Oczywiście nie celujemy tu żadną, nie wiem, witułę 4.1, 4.2. Zbieramy tylko czwórkową, żeby po prostu dojść do tej szóstkowych surowców. Jak się trafi, no to się trafi. Zbieram sobie takie, jak widzicie, spociki. No ja oczywiście, no nie wiem, naturkę sobie wziąłem. Fajne obszarowe skille ma dosyć, jeszcze jak coś mocniejszego się trafi, no to jesteśmy w stanie coś tam się uleczyć. No ale to raczej tutaj jest niemożliwe. Wjeżdżamy sobie na zwykłe żółte strefy dookoła Bridwatch. Tutaj niżej mamy Bridwatch. No ja na przykład Bridwatch, możecie też Lymhurst, tam w Lymhurstie. Jadę, moim celem jest tutaj szóstkowa żółta mapa. Zawsze coś tam tej szóstkowej skóry jest. Ona jest zazwyczaj bardzo okupowana. Zobaczcie, co chwilę mi albo leci jakiś dodatek za zbieranie, albo dodatek za premium. No czyli naprawdę leci tego w multum. No i ogólnie w jakąś godzinkę jesteśmy w stanie tutaj zrobić tak z milion, no samym zbieraniem, nie? No praktycznie jeszcze dzienniki uzupełniam, bo mam na wyspie właśnie tych od witułki, znaczy od witułki jeszcze nie mam, ale są w planach, ale mam na przykład tych od skóry, no i no po prostu wypełniam te dzienniki i im daję, nie? Czwórkowe dzienniki, czyli akurat zbieram czwórkową skórę, one mi się napełniają, bardzo fajna sprawa, już mi się akurat się jeden napełnił. Zbieram też przy okazji witułkę, czyli jak napełniam dziennik z witułką, no to też oczywiście no dostaję jakby no do tej witułki, nie? O tu ktoś czeka na rudę 4-3, ale coś widzę, że chyba przeawczył, ale niestety ja nie wziąłem kilofa, chociaż tu można brać też kilof, no bo no, u nas tutaj jest jakby witułka, skóra i kilof.
I zbieram wszystko, co popadnie. Fajnie fejmik też leci, bo można sobie też podekspić, jak widzicie, narzędzia czwórkowe. Może w sensie szybciej będziemy skórkę zbierać czwórkową i chyba mamy większą prawdopodobieństwo na dostanie jakby tej skóry więcej. Pojedynczych mopów nie tykam, ja zazwyczaj zbieram sobie jakieś fajne grupki, o nie, na przykład po dwie. Ja już sobie zbieram. Jelonki, oczywiście też możemy wam mały jelonek dropnąć, to też jest zawsze jakiś tam zarobek. Bardziej bym powiedział, że to jest taki content na chill, nie? Pojechać, wyluzować się, bez żadnego, wiecie, zdenerwowania. Ja często ten content robię właśnie na telefonie. Idealny dla zbieraków, którzy no na przykład, nie wiem, nie mam czasu na odpalać komputer, ale na przykład mam czas na przykład na telefonie sobie pozbierać. Możecie sobie jeszcze do tego pieczonkę kupić, no ale ja zapomniałem pieczonki, mam gulasz, no... Sorki bardzo. Czasami warto jeszcze sprawdzić w aktywnościach, na przykład dzisiaj jest 20 sławy w solowych lochach, ale też często trafia się właśnie bonus na przykład, no nie wiem, na zbieranie skórki, albo po prostu jest więcej wituły, czy coś takiego, więc też warto fajnie na to zwrócić uwagę, no bo dla was to będzie lepiej, na przykład, nie wiem, pójść sobie o drewno powiedzmy pozbierać, bo akurat będzie powiedzmy, no bonus na drewno, nie, no to zależy, to jest losowe. Jak widzicie, naprawdę no z ósemkowym nożem to idzie jak strzała, jeszcze jakbym witułę tak mógł zbierać, to już w ogóle. Potem oczywiście będziemy to wywozić, ale to już w innym odcinku będziemy to wywozić. No i oczywiście też będziemy przerabiać. Na tej mapie szóstkowej oczywiście jest zazwyczaj wszystko wyzbierane, no ale po drodze ja już naprawdę <laughs> mogę sobie załadować tutaj, widzicie, na tych mapach czwórkowych. Piątkowe już tam są troszkę okupywane. No szóstkowa, no tam ciężko spotkać jakąś szóstkową skórkę albo na przykład szóstkową witułkę, ale przejechać się nic nie zaszkodzi, zobaczyć tam, co się dzieje na mapce. Oczywiście, jak będziecie widzieli jakieś, nie wiem, 4-1, 4-2, 4-3, to hoj, zbieraj ta, zbieraj ta. No 4-4, no niestety tutaj nie spotkacie. Tu jak widzicie macie jeszcze czasami takie niespodzianeczki. Zazwyczaj tutaj o, macie szóstkowy artefakt, zarobiście 20 tysięcy. Także też coś można zarobić, no ale jak głównie mówię wam, idziemy na skóreczkę i skóreczkę sobie farmujmy. Jak można zauważyć, czasami tutaj można trafić szóstkową witułę, ale 6-1, kurde jest, więc no elegancką mapka jakby za frajer, a znaczy chodzi mi o ten sposób, że za frajer, że jakby no nie da się wywrócić, nie? Po prostu mamy tutaj czysty zarobek. Mały, to fakt, to z tym muszę się przyznać, ale tak jakby idzie sobie też fajne narzędzia sobie wszystkie wyekspić, no i nawet do craftingu trochę tego będzie wszystkiego, 5.1 wituła. Także daj znać, czy zdarza ci się zbierać na przykład, nie wiem, jakieś surowce na żółtych strefach, czy po prostu bierzesz i kupujesz na rynku, żeby z tych szóstkowych coś skraftować, czy w ogóle nie zajmujesz się craftowaniem, bo dużo ludzi zbiera, a po prostu sprzedaje, więc z ciekawości pytam ty. Będziemy mieli też zbieranie na jakiś czas, na innych strefach, na czarnych strefach, więc jeszcze dużo rzeczy przed nami. To na tyle w tym odcinku. Kupuj najlepszy set i spróbuj swoich sił w zbieraniu na szóstkowej, żółtej mapie. Na razie trzymaj się, do następnego.